To, że nowy dron od D J I jest dobry, to nie podlega żadnej dyskusji. Właściwe pytanie brzmi, czy jest wystarczająco dobry, aby zastąpić Mavica dwa Pro oraz czy jest zauważalnie lepszy od Aira dwa, tak aby Aira dwa na niego wymienić. I na te pytania spróbuję odpowiedzieć w tym filmie. No więc tak i tak. Czym jest Air dwa S? Tak, w zasadzie to jest miks zalet Mavica dwa Pro i Mavica Air dwa. Z tego większego dostał jednocalową matrycę i to nie mówię, że to jest ten sam model co w Mavicu Pro, bo nie jest. Mówię tylko o rozmiarze. I ta matryca daje świetną jakość obrazu zarówno foto, jak i wideo. Z tego mniejszego, z Aira dwa, dostał czujniki, omijanie przeszkód, tryby autonomiczne czy łatwość użytkowania, głównie dzięki aparaturze, wygodnej aparaturze i intuicyjnej aplikacji dla tych odważnych, nawet w języku polskim. Air dwa S jest ulepszoną wersją dwójki, która nie zastępuje starego modelu, one będą sprzedawane równolegle. Zdjęcia, w tym zdjęcia z drona, to mój konik, od zawsze pasja, a do niedawna również zawód. Matryca jest jednocalowa z przesłoną stałą f dwa osiem. Regulowane jest I S O i regulowana jest migawka. No i przede wszystkim jest fokus. Nie mamy ostrości ustawionej na nieskończoność, tak jak w tańszych modelach, tak jak chociażby w R dwa, tylko możemy wybierać, który punkt na kadrze ma być ostry. R M dwa S fotografuje się świetnie. Dość duża rozpiętość tonalna pozwala na wyciąganie informacji i ze świateł, i z cieni. Ja w fotografii nie używam H D R, nie naświetlam trzech czy pięciu ekspozycji jednego kadru. Dosłownie dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich zdjęć to jeden strzał i postprodukcja w Lightroomie. Jakość zdjęć nocnych jest podobna do tego, co dostajemy w innych jednocalówkach, a więc deklasuję wszystko z małych matryc. Z Era jeden, z Maviców Mini, nawet Era dwa, który ma nie cal, a pół cala. Ale warto pamiętać, że pół cala to nie jest matryca dwa razy mniejsza, to jest matryca cztery razy mniejsza, bo ten cal, czy jego połowa, to przekątna matrycy. Przez litość nawet nie wspomnę o takich dronach jak Fimi X osiem S E czy Hubsan Zino. Obiektyw w tym dronie miał być względnie lekki. Trzeba pamiętać, że do istniejącej już konstrukcji praktycznie dodano cztery razy większą matrycę, więc zwiększono ciężar dość znacznie tego, co jest z przodu drona. Kompromisem właśnie była ta nieregulowana przysłona. Cała optyka więc jest dużo mniejsza i dużo lżejsza niż w pozostałych jednocalówkach, a to przekłada się na jakość zdjęć.
One są mniej ostre niż u konkurencji, nawet jeśli mówimy o konkurencji innych modeli w tej samej marki, ale nie jest to jakaś przepaść. Ostrość jest gorsza, ale definitywnie taka do wyprowadzenia w postprodukcji. Suwaczek Sharpen i jest gitara. Czy pod względem fotografii R dwa S jest lepszy od Mavica dwa Pro? Nie. Od Autela Evo dwa Pro? Nie. A może od Phantoma cztery Pro? Też nie. Dron pod względem zdjęć uzyskuje zaszczytne czwarte miejsce. Tuż za podium. Jeśli chodzi o filmowanie, to do powiedzenia mam trochę mniej, bo znam się trochę mniej. Z rzeczy, które trzeba wspomnieć, to jest pięć siedem K, jest cztery K sześćdziesiąt, jest Full H D sto dwadzieścia klatek. No tak, R dwa bez S miał Full H D dwieście czterdzieści.
Panie!
A ten nie ma, ten ma sto dwadzieścia i trzeba z tym jakoś żyć. Żeby filmować zgodnie ze sztuką i korzystać z zasady stu osiemdziesięciu stopni, nie ma zbytnio wyjścia, nie można regulować przysłony, więc trzeba korzystać z filtrów, filtrów N D. I w solidny zestaw się będzie trzeba wyposażyć, ponieważ przy jasnym obiektywie będziemy używać wszystkiego od N D osiem po N D dwieście pięćdziesiąt sześć, żeby uzyskać zadowalające efekty. Przy różnych ustawieniach rozdzielczości i klatkażu filmu dron używa różnej części matrycy, czyli mimo że cała matryca ma dwadzieścia megapikseli pięć siedem K, to nagrywając w Full H D w trzydziestu klatkach będziemy korzystać z całej matrycy, czyli o, z takiego jej wycinka. Jeśli natomiast przełączymy w Full H D sto dwadzieścia, z takiego. I nie jest to ani wada, ani zaleta, jest to po prostu cecha. Tak samo jak było w Autelu Evo dwa Pro, bo swoją drogą tutaj siedzi dokładnie ta sama matryca. W ten sposób, zmieniając klatkaż, zmieniając, y, rozdzielczość obrazu, można sobie zmieniać ogniskową, zmieniać zbliżenie, na jakim filmujemy. A skoro mowa o ogniskowej, jest tutaj cyfrowy zoom. Działa on tylko w filmie i sprawdza się w zasadzie świetnie. Jest to zoom stratny, ale używany z umiarem daje bardzo, ale to bardzo przyjemne efekty. Do pełni szczęścia brakuje tylko drugiego kółka w kontrolerze, bo tutaj mamy tylko jedno, a na przykład w Mavicu dwa Zoom były dwa. I wtedy w jednym locie, w jednym ujęciu można było na przykład obniżać się, przesuwać gimbal w górę i zoomować jednocześnie. Z tym kontrolerem tutaj w R dwa S jest to niewykonalne. Żeby tą funkcję sobie odblokować, trzeba to zrobić niestety mechanicznie, czyli wydać dwa tysiące osiemset i kupić sobie smart controller. No nie tanio, nie tanio, jak za tą jedną małą funkcję. A sama jakość filmów?
Petarda. Przechodząc ze starszych modeli jak Spark Mini, Mavic Pro czy R jeden dwa, zorientowany użytkownik, profesjonalista zobaczy ogromny przeskok jakościowy w górę. Niezorientowany, ten, który materiał montuje na darmowej aplikacji na telefonie, jemu i tak wszystko jedno. Będzie równie dobrze. No lepiej, ale to i tak nie ma znaczenia. Dzięki temu, że nagrywa w cztery K sześćdziesiąt, profesjonaliści wybiorą go częściej niż Mavica dwa Pro. Tak więc wskakuję przed Mavica dwa Pro na trzecie miejsce podium. Zaraz za Phantomem cztery Pro, bo Autel dwa Pro wciąż moim zdaniem najlepszy. No i z takich drobiazgów, dron ma jeszcze wiele funkcji, których zaawansowany użytkownik pewnie nie włączy ani razu. Trzeba jednak o nich wspomnieć. Dron ma działać z goglami D J I F P V V dwa. Tak, tymi goglami za trzy tysiące. Posiada funkcję Master Shots, czyli sam nagra kilka ładnych ujęć wskazanego mu obiektu. Omijanie przeszkód jest świetne, choć nie idealne. Jak zwykle nie radzi sobie z drobnymi gałązkami, czego nie miałem tak naprawdę nawet ochoty testować, bo w małe, wąskie dziury to ja wolę wlatywać innymi dronami. Pamiętam, jak w samej dwójce ogromne wrażenie zrobiła na mnie funkcja Spotlight. Dron sam śledzi obiekt, który się mu wskaże, a ja tylko aparaturą ustalam wysokość i kąt, z którego dron na ten obiekt patrzy. Dron automatycznie raz leci tyłem, raz leci bokiem, raz leci przodem, a ja tylko wybieram sobie kąt, z jakiego chcę na przedmiot patrzeć. Tam działało to świetnie, tu działa to jeszcze lepiej. Standardowo już dla D J I zasięg jest świetny, liczony w jakichś absurdalnych kilometrach. Dron lata pół godziny na jednej baterii, więc trochę krócej niż R dwa. Baterii mamy albo jedną, albo trzy, w zależności od tego, czy kupi się zestaw goły, czy Fly More Combo. I zarówno i bateria, i ładowarka z R dwa podejdzie do R dwa S. Sam R dwa S zadziała również ze Smart Controllerem. Mimo że tu jest OcuSync trzy, a w kontrolerze OcuSync dwa. Podsumowując, tak jak powiedziałem na początku, tak, warto wymienić Aira dwa na Aira dwa S. Jedyna rzecz, za którą bym tęsknił, to dwieście czterdzieści klatek Full H D. Bo mimo że sam użyłem tego może trzy razy w życiu, jak mam do wyboru mieć tę funkcję albo jej nie mieć, wybieram mieć. W każdym innym względzie zmiana Aira dwa na Aira dwa S to dobra zmiana. A co bym kupił, wydając własne pieniądze, mając do wyboru Mavica dwa Pro albo Aira dwa S? Ponownie R dwa S. Jeśli chodzi o jakość materiału, jego ostrość i odwzorowanie kolorów jest gorszy od dwójki Pro, ale O tyle gorszy. No może tyle. Nie o tyle. A natomiast wygoda nowej aparatury, intuicyjność aplikacji, mniejsza waga, no te cechy sprawiłyby, że właśnie wybrałbym Aira dwa S. Wady tego drona? No tak w zasadzie brak. Cena? Mógłby być tańszy? No mógłby. Mógłby też nagrywać osiem K sześćdziesiąt, Full H D dziewięćset klatek. Mógłby omijać przeszkody jak w Skydio, mieć pierdyliard czujników. Nie ma bocznych czujników. O, to jest wada. Nie ma bocznych czujników. Tylko przód, tył i dół. I góra. Dolnych nie ma. W sumie to takie wymyślanie na siłę. No i takie jest moje zdanie po używaniu tego drona od prawie dwóch miesięcy. Mam nadzieję, że opinia rudego sklepikarza chociaż trochę się Wam przydała. Jak jesteś na zakupie drona? Zapraszam do siebie. Jak nie wiesz, gdzie polatać? Mamy taką stronę gdzie polatać kropka p l. I w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało, a ja życzę gumowych drzew i do następnego. Hej!
A właśnie, bo zapomniałem powiedzieć. Jeśli Wam się podobały te zdjęcia i filmy, które R dwa S M zrobiłem w Bieszczadach, te gdzie była brzydka pogoda i jest mgła, no to z Pawłem z fotowarsztaty kropka com organizuję taki wyjazd w Bieszczady na trzy dni już za dwa tygodnie. Link w opisie.